Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem napój bezalkoholowy, który wygląda jak piwo. Jest to <clears throat> napój słodowy o smaku yy, jabłkowym. Barbican. Są też inne yy, smaki, <clears throat> ale tylko ten mi się udało kupić. W składnikach jest woda sodowa, cukier, koncentrat słodowy, yy, kwas E trzysta trzydzieści, kolor E trzysta pięćdziesiąt C, aromaty, antyoksydant E trzysta i chmiele. No proszę, chmiele są nawet. Zielona buteleczka, premium. Eee, no, wygląda jak takie piwo bezalkoholowe, prawda? Przynajmniej coś takiego. Kapsel jest niebieski, co ciekawe. Twist off. Proszę, proszę. Nawet jakiś dymek przy otwarciu. Ładnie wygląda. Ładne złoto. Ale jak widzicie, piana nie istnieje. Eee, klarowna. Aromat takie zielone jabłuszko. Dokładnie takie jak możecie e, spotkać w, w napojach gazowanych. Przyjemny. Nie jest zbyt mocny, ale wyraźny. Jest przyjemny, ale tylko to czuć. Ok. Hmm. No nie czuć żadnych takich, wiecie, brzeczkowych smaków ani nic. Jest dosyć kremowo. Dosyć wysokie nasycenie. Jest gdzieś w zamyśle ta słodowość tutaj. Troszkę takich jabłkowych, sztucznych aromatów.
Ogólnie ok. Tylko że nie czuć, że się pije piwo, tylko napój jabłkowy. O, dużo gazu niestety. Na samym końcu jest odrobina kwasowości. Także nie wiem, gdzie oni tutaj te chmiele dali i, i po co, bo ich nie czuć. Jest tylko aromat e, jabłkowy i poczucie słodowości. I całość jest taka kremowa, no ale nie ma takiego wrażenia, że się pije piwo, tylko napój gazowany. I tyle. E, no cóż, wyprodukowane w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, w Dubaju. E, no to wiecie, no raczej bezalkoholowe, prawda? No i raczej pije się to, tak jak powiedziałem, no napój gazowany i tyle. No ale przynajmniej można sobie pochodzić z butelką i udawać, że się pije piwo. Jeżeli piliście ten napój, no to oczywiście komentujcie, co o nim myślicie. Czy ten smak się Wam podoba, czy lepsze są inne, których nie próbowałem. No i mam nadzieję, że polubicie ten film. Jak nie subskrybujecie, to subskrybujcie. Przekażcie też mnie swoim znajomym. Jeśli chcielibyście <clears throat> wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Zawsze się coś przyda. No i wasze zdrowie.